Możemy zaczynać. W ogóle mam ściągę, no nie? Bo tak jak zaczęłam po prostu sobie myśleć o tym, co bym chciała przekazać, to zaczął mi napływać taki natłok myśli i w ogóle różnych spraw, że jest tego bardzo, bardzo dużo, ale też nie chcę Was zagadać. Chciałabym Wam przekazać takie najistotniejsze rzeczy, bo zdaję sobie z tego sprawę, że niektórzy ludzie w ogóle nawet nie słyszeli o takim czymś, że jest modlitwa o uzdrowienie, uwolnienie, z czym się to w ogóle je i tak dalej. Tak w skrócie chciałam też Wam przedstawić w ogóle siebie, skąd ja się wzięłam i dlaczego gadam o tak ważnych rzeczach. Z mężem 3 lata formowaliśmy się właśnie między innymi, co chodzi o posługę modlitwy wstawienniczej, właśnie o uzdrowienie wewnętrzne, uwolnienie u siostry Tomaszy Potrzebowskiej w Warszawie. Siostra Tomasza z kolei posługuje od lat tą modlitwą. Też posługiwała z ojcem Baszaborą, z Johnem Baszaborą, nie wiem, czy go kojarzycie. Ale w każdym razie jest to osoba bardzo związana z Kościołem. Też Wam mówię o tym, żebyście po prostu wiedzieli, skąd się urwałam. Byliśmy na samym początku z mężem, jeszcze z narzeczonym i w ogóle jeszcze wcześniej w Odnowie, ale teraz przeszliśmy do domowego kościoła. No i tutaj też zaczynamy posługę właśnie tą modlitwą. Wcześniej też posługiwaliśmy, ale tak bardziej, no tak powiedzmy, że to tak było, że na tych modlitwach wstawienniczych na spotkania, jeżeli ktoś kojarzy, no to to są takie krótkie modlitwy, ale o tym też za chwilkę. Natomiast jeżeli chodzi o modlitwę uzdrowienia, uwolnienia, takie modlitwy, które rzeczywiście stricte teraz, dzisiaj będziemy omawiać, no to też posługujemy, jeżeli ktoś jest chętny, jeżeli ktoś się do nas zgłosi, też mówimy o tym otwarcie i też się spotykamy po domach raczej, żeby było miło i przyjemnie, komfortowo. Więc to tak tytułem wstępu. Że na pewno nie będę mówiła wszystkiego, co się da powiedzieć. I też jestem człowiekiem, więc mogę się mylić. Mam nadzieję, że głupot tu żadnych nie będę mówiła, ale wiecie, różnie to bywa, jest stresik, coś tam można powiedzieć źle, ktoś może coś źle zrozumieć. Dlatego też właśnie ważna jest komunikacja. Jeżeli tylko Wam się coś nie będzie podobało, to dajcie mi to zaraz znać, bo też nie chcę wyjść, wiecie, na kogoś, kto po prostu się wymądrza, chociaż nic nie wie. <laughs> Ale dobrze, adrem, jak to było? Zawsze na polskim mówione. To jakby troszkę się łączy, ale się troszkę rozdziela. Już Wam to spróbuję wytłumaczyć. Nie wiem, czy wszyscy słyszeliście o modlitwie wstawienniczej. Powołuje do niej też Pan Jezus, mówi, że gdzie dwóch lub trzech się zbiera w imię moje, tam ja jestem pośród nich. I żeby właśnie się modlić za swoich braci, za siostry. Więc tak naprawdę każdy jest do tego powołany, żeby się modlić za drugiego człowieka. Czy to właśnie w ciszy swojego domu, mając właśnie w myślach daną konkretną osobę, niekoniecznie tak face to face, Ale też właśnie z drugiej strony, mając ją blisko siebie, kładąc na nią ręce, modląc się. Jesteśmy do tego powołani jako bracia w wierze, jako Kościół Chrystusowy, żebyśmy po prostu za siebie się modlili, bo taka modlitwa też ma moc. Wiadomo, jakby osobista to jest co innego, ale taka wspólnotowa też jest co innego, wstawiennicza też jest co innego i warto z niej po prostu korzystać w jakichś takich trudnych momentach, albo kiedy na przykład czekają nas jakieś trudne decyzje do podjęcia, jakaś ważna rzecz się dzieje w naszym życiu. To są takie właśnie chwile, kiedy warto skorzystać z takiej modlitwy i tak naprawdę każda osoba może się pomodlić wstawienniczo, jeżeli tylko po prostu wierzy w działanie Pana Boga, jeżeli żyje z Panem Bogiem też dość blisko. No bo żeby miała też pojęcie, o co chodzi, prawda? Natomiast modlitwa o uzdrowienie wewnętrzne, bo też jest, jakby, trzeba rozróżnić, że jest modlitwa o uzdrowienie wewnętrzne, o uzdrowienie fizyczne, bo o to nam się trzeba modlić. To jakby mówi Pan Jezus, że mamy się modlić, że na skutek się mamy nie patrzeć, bo już skutek trzeba zostawić Jemu, bo On wie, co jest dla tego danego człowieka najlepsze, ale mamy się modlić. Koniec, kropka, po prostu. <laughs> Więc nie trzeba tutaj dywagować nad tym, czy ja się mogę modlić, czy się nie mogę, czy w tym konkretnym wypadku wypada, czy nie wypada. Natomiast po prostu normalnie nad każdym możemy się pomodlić o błogosławieństwo, o to, o co po prostu on chce, prosi i czego potrzebuje. On, czyli ta konkretna osoba. Modlitwa o uzdrowienie wewnętrzne jest takim typem modlitwy, która, by sama nazwa przez się mówi, wskazuje na to, że modlimy się o swoje wnętrze, o swoją duszę. Ja to może zacznę mówić na konkretnych przykładach, bo bez sensu jest tak gadać w świat. Najważniejsze jest to, żeby wiedzieć, że ta modlitwa jest spotkaniem z Panem Bogiem, z Jezusem Chrystusem. Że ja idąc, wybierając kogoś do modlitwy, to ja wiem, że jakby to jest tylko taki pośrednik. Ta osoba, która się nade mną modli, to jest pośrednik pomiędzy mną a Jezusem i to chodzi o to moje spotkanie z Jezusem. Że najważniejsze w tej modlitwie jest moja świadomość tego, że ja się spotykam z Jezusem, że Jezus dotyka mojego życia, że On chce mnie uzdrawiać, że On mnie kocha, że po prostu On chce działać w moim życiu i chce za pośrednictwem tej osoby jakby dodać mi łask, dodać mi siły tego wszystkiego, czego potrzebuję.
I to jest najważniejsze. Myślę, że to jest po prostu takie to, co jakby trzeba o tym myśleć, idąc na taką modlitwę. I najczęściej jest tak, że na przykład we wspólnotach, najczęściej charyzmatycznych, ale nie tylko, można się spotkać z taką modlitwą wstawienniczą, która jest taka króciutka. Nie wiem, czy na różnych mszach na przykład spotkaliście się, albo na różnych spotkaniach modlitewnych, że są wstawiennicy wyznaczeni do tego i na przykład w grupkach po 2, 3 osoby albo nawet więcej modlą się za jedną konkretną osobę przez, dajmy na to, nie wiem, 5-10 minut, w zależności od tego, jak ta modlitwa przebiega. I to jest taka modlitwa bardziej o błogosławieństwo właśnie w jakiejś danej sprawie, niż takie rozgrzebywanie jakichś tam konkretnych rzeczy, które mają na celu takie wewnętrzne uzdrowienie właśnie. Chociaż Pan Bóg może wszystko, więc na takiej modlitwie też mogą się takie rzeczy wydarzyć, że może Pan Bóg uzdrowić w 5 minut i potrzebne jest tylko tyle i koniec. Ale tego nigdy nie wiemy. My zawsze jak się modlimy nad daną osobą, to my nigdy nie wiemy, jak będzie wyglądała ta modlitwa. Chociaż mamy jakby schemat tej modlitwy w głowie, ale to jest tylko zarys, to jest tylko szkic, ponieważ wszystko zależy od danej osoby i od Pana Boga, od Ducha Świętego, jak On będzie chciał działać właśnie podczas tej modlitwy. Dlatego, jeżeli na przykład wstawiennicy widzą na takich krótkich spotkaniach, na takich krótkich modlitwach, że dana osoba wymaga właśnie kolejnego spotkania lub takiego spojrzenia w głąb, bo coś się dzieje nie tak, bo oni widzą, że na przykład jest jakiś grubszy problem, no to wtedy też z reguły właśnie mówią, że się można umówić na spokojnie i tak dalej. I właśnie i tak dalej, umówić na spokojnie, to jest właśnie ta nasza modlitwa o uzdrowienie i uwolnienie. Aczkolwiek, tak jak wspomniałam wcześniej, to niekoniecznie zawsze idzie w parze, bo uzdrowienie wewnętrzne to jest troszkę co innego, uwolnienie też jest troszkę co innego. Jedna osoba może potrzebować i tego, i tego, ale czasami jest tak, że niektórzy potrzebują tylko o uzdrowienie wewnętrzne, bo nie ma konieczności po prostu takiej, żeby modlić się o uwolnienie. Zerknę tu sobie, czy wszystko powiedziałam. <laughs>